No to zobaczmy, jak to mieszkanie po remoncie wygląda. Nie, nie żartuję, to mieszkanie według pana Konrada Kruczka jest skończone, on pracę zakończył, wykonał je dobrze. No to bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Przede wszystkim farby. Jak to mieszkanie zostało w ogóle pomalowane? Nie, kamera tego nie przekłamuje. Tutaj naprawdę są takie czarne zacieki. W wielu miejscach są zacieki z farb. Już nawet nie mówię o gładziach, których w wielu miejscach nie ma, czy że w wielu miejscach mieszkanie nie zostało pomalowane, a miało być wszędzie pomalowane, miały być zrobione gładzie, to wszystko miało absolutnie inaczej wyglądać. Czy to kara boska, czy jakaś karma za jakieś krzywdy, które ludziom wyrządziłem, ale tego nie rozumiem. To tak wygląda, jakby w niektórych ta farba była tak nawalona, a w innych jakby tej farby w ogóle nie było. Naprawdę, o co chodzi? Jakby, jaki jest klucz do tego, żeby to rozwiązać? No i oczywiście, jak już wspomniałem, są miejsca, gdzie w ogóle farby chyba nie było. Ściana, która powinna wyglądać najlepiej, bo tu wszędzie jest płyta kartonowo-gipsowa, czyli regips, wygląda najgorzej. Dokładnie widzimy łączenia regipsów. Jak to zostało wykonane? Nie wiem, może ten pan po prostu lubi morskie fale, może mu się przypomniało i chciał zrobić tak u mnie, ale ten efekt no niezbyt dobrze wygląda. Będzie trzeba to trochę rozebrać, by zobaczyć, czy tu w ogóle są jakieś łączenia, bandaże i że okej, no płyta kartonowo-gipsowa powinna być pustawa, okej, ale że ona jest za bardzo pusta. Drzwi do łazienki, które musiały być trochę bardziej wybite, no bo tu będzie nowa futryna i nowe drzwi. No i po pierwsze, czemu to w ogóle niektóre rzeczy wystają, a te płytki to już naprawdę nie wiem, one będą częścią futryny, czy przecież to wszystko miało być pościnane. Fajne przynajmniej jest to, że możemy sobie zajrzeć do płytki, jak wygląda od spodu, gdyby ktoś zapomniał. Znaczy to jest po prostu jakiś jeden wielki nieśmieszny żart. Jeśli dobrze zrozumiałem, to te płytki tutaj wykonywał teść pana Konrada, z którym pan Konrad w trakcie prac się pokłócił. No i szkoda, bo to teść miał robić łazienkę i może by wtedy nie było takich problemów. Tego oczywiście tutaj nie będzie widać na filmiku, bo to są minimalne, ale ta płytka się tutaj rusza. No i ktoś powie, czekaj, ty się dobrze czujesz? Płytka się rusza, jak to możliwe? No to posłuchajcie. Tutaj w ogóle nie ma zaprawy, tej podstawy kleju, tutaj nic nie ma. I niestety to nie jest problem tylko i wyłącznie tej płytki, ale kilku płytek. No i niestety w wielu miejscach, już nawet pomijam to, że te płytki w wielu miejscach ułożone są krzywo, no ale to już jest naprawdę jakiś szczyt szczytów. Co to w ogóle jest? Ludzie, przecież ja nie wiem, czy cokolwiek tutaj da się zrobić, żeby to uratować. Chyba nie muszę mówić, że w płytkach nie ma fug, a w wielu miejscach tam, gdzie powinny być fugi, jest po prostu klej. Domyślam się, że pan Konrad nie ma pojęcia, jak układać płytki, tak przynajmniej zakładam. Dlatego, kiedy zobaczył, że teść nie dał nigdzie fug, to może on uznał, że też nie daje fug.
Pewnie wtedy się właśnie pokłócił z teściem, bo zakładam, że teść by je dał. No niestety pod względem fug praca w ogóle nie została wykonana, nigdzie ich nie ma. Piękne łączenia płytek ze ścianą, no i sam pan Konrad powiedział, że albo dajemy płytę kartonowo-gipsową, ja powiedziałem, że no niekoniecznie chcę sobie jeszcze pomniejszyć łazienkę, to on powiedział, ok, nie ma problemu, on mi zrobi tutaj takie ładne skosy, żeby to fajnie wyglądało. No tutaj ta dziura to wygląda arcyfajnie, naprawdę cudownie. Ale te skosy są tak krzywe, one są tak źle zrobione. Matko, ludzie. Kolejna kwestia to gniazdka. Kto je na Boga Świętego tak wykonuje? Jak ci biedni elektrycy mają tutaj coś wsadzić, zrobić? No przecież tu wszystko będzie trzeba poprawiać. Najbardziej boję się, mówiąc szczerze, tych, czy tutaj w ogóle będzie dało się wsadzić gniazdka, czy to wszystko w ogóle jest możliwe, no bo wygląda średnio. Już walić jak to wygląda, bo jestem w stanie sobie coś tutaj uratować to estetycznie, ale żeby w ogóle dało się tu zainstalować gniazdka. Naprawdę dzięki Ci Boże, że uznałem, że chcę mieć niskie płytki, bo gdyby płytki były tutaj, ja nie chcę wiedzieć, jakby to wyglądało. Wiadomo, to, że w mieszkaniu jest brudno, nic nie posprzątane, to już po prostu pomijam. To, że w lodówce są papierosy i tu śmierdzi papierosami też. To, że gdzieś nie dotkniesz, to po prostu jest biało. Ta kurtka też zaraz będzie biała. Co już po prostu pomijam, bo szkoda gadać. I te taśmy tutaj co prawda były i to są akurat ok taśmy, ale przy oknie taśmy, które były, nie mogą zostać zbyt długo i one po malowaniu powinny być od razu zdjęte. Ja się nie znam, one wyglądają tak i ten pan natychmiast je zdejmował, bo powiedział: panie, ale to panu zaraz tutaj wszystko rozwali, klej pan tutaj będziesz miał wszędzie. Zresztą to jest wszystko do remontu. Ja oczywiście skontaktowałem się z panem Konradem, o co chodzi, czemu niektóre prace nie są wykonane, a te, które zostały wykonane, są według mnie wykonane w sposób mocno wątpliwy. No pan Konrad uznał, że wszystko jest dobrze i w ogóle nie ma problemu. Ja więc uznałem, że zasięgnę rady eksperta, kogoś, kto od lat siedzi w budowlance i żeby to wszystko sprawdził. Powiedział, że żadna z prac, która została wykonana, nie jest wykonana dobrze. Kiedy napisałem panu Konradowi bardzo grzeczną, długą wiadomość, gdzie w punktach powiedziałem, co jest źle i że ten fachowiec, którego wziąłem, bardzo chętnie się z nim spotka i mu wytłumaczy, co gdzie zostało jak wykonane w sposób kulturalny i grzeczny, pan Konrad na tą moją długą wiadomość zareagował po prostu haha. Przez 2 dni nie wyświetlał, potem wyświetlił, nic nie odpisał i dał tylko reakcję haha. No i ktoś teraz może zapytać: Wit, skąd ty wziąłeś takiego eksperta, fachowca po prostu od siedmiu boleści? Ano z Facebooka dałem ogłoszenie, pan się odezwał, aktualnie remontował komuś mieszkanie, więc no ogarnąłem, że pan ma doświadczenie, pokazywał mi swoje różne prace, byłem naprawdę nimi zachwycony. Pan oczywiście mi opowiadał o swoich dzieciach, że syn teraz poszedł do pierwszej klasy podstawówki, że na przykład go nie było, bo chciał z nim być w ten pierwszy dzień szkoły, że dziecko chore, że może go czasem nie być, ale naprawdę, ja byłem człowiekiem oczarowany, grzeczny, kulturalny, wydawał się bardzo miły i profesjonalny. Ja się czułem, że moje mieszkanie jest zaopiekowane i tak, moi drodzy, jeździłem do mieszkania, pytałem się o wszystko, miałem różne poprawki, na przykład, żeby choćby to musi być ucięte, że gdzie fugi, wszystko. Wszystko miało być zrobione. Pan mi pokazywał, że gładzie robi, jak są jakieś nierówności, a tu były i tutaj też, to nic nie zostało naprawione, absolutnie nie. To pan powiedział, że to wszystko będzie i że w ogóle mam się nie przejmować i nic nie zrobił. Ten pan jest bardzo grzecznym, kulturalnym, Nie fachowcem. Ja oczywiście nie mogę tutaj dawać zbyt ostrych osądów i słów, choć uwierzcie, że naprawdę ciężko mi używać cenzuralnego języka, biorąc pod uwagę, ile tysięcy ja za to zapłaciłem, za samą robociznę, już nie mówię o materiałach, a mówiłem, że ma nie szczędzić pieniędzy, jeśli o to chodzi, jeśli trzeba kupić lepsze materiały, ma kupić. Prace trwały około 2 miesiące, nawet ponad, a powinny chyba trwać 2 tygodnie, tego naprawdę nie było. Wbrew pozorom coś łączy mnie z panem Konradem i nie tylko to, że razem byliśmy w tym mieszkaniu, ale to, że jesteśmy tak samo głupi. Ja jestem głupi, bo mu zaufałem i uwierzyłem, a on jest głupi, bo wiedząc, że jestem influencerem, że działam w internecie, bo był tu też taki chłopak, chyba na dzień czy dwa, który nosił różnego rodzaju rzeczy, przynosił, wynosił. Chyba miał około na około 15 lat, ja mu dałem dodatkowo 200 zł z moich pieniędzy. Mam nadzieję, że jeżeli to oglądasz, chłopaku, te pieniądze dostałeś. No to on powiedział, że mnie rozpoznał właśnie z internetu, że ja tworzę, więc pan Konrad, wiedząc to wszystko, że będę pokazywał remont, bo ja mu potem powiedziałem, tak, ja właśnie też będę dokładnie pokazywał, co gdzie było zrobione, uznał, że zrobi coś takiego. Tak wygląda jego dzieło, tada! Póki co jedyne, co mogę zrobić, to przestrzec przed tym panem, bo tak wygląda jego dzieło. To nie zostało przeze mnie pogorszone na potrzeby filmiku, nic tutaj nie było zmieniane, a dwie osoby, które tutaj ze mną były, moi znajomi, oprócz tego fachowca, no to powiedzieli, że Wit to na żywo wygląda jeszcze gorzej niż na zdjęciach, które nam pokazywałeś. Kim jest pan Konrad Kruczek z zawodu? Co na co dzień robi, bo chyba nie jest szefem remontu. Nie wiem, skąd mu wpadł do głowy taki pomysł, żeby mnie oszukać. Czego ten pan oczekuje, czego się spodziewał, nie wiem. Czy on naprawdę nie widzi, że mi zniszczył mieszkanie, nie widzi tych wszystkich komentarzy i ocen ludzi. W każdym razie, jakby program Usterka potrzebował studia, no to zapraszam.